Dzień dobry, Bartłomiej Cywiński, firma Data Analytics. Dzisiaj w trakcie webinaru przedstawię Państwu, w jaki sposób można za pomocą Tableau zbudować w sposób ciekawy raporty, które zwykle są w układach tabelarycznych, na przykładzie rachunku zysków i strat oraz bilansu. Tableau jest narzędziem, które jest tak zwanym self-service BI, czyli umożliwia samodzielne budowanie raportów przez użytkowników biznesowych. Nie wymaga to od udziału zespołu IT, więc tutaj użytkownicy na przykład działu controllingu, którzy dotychczas budowali to w Excelach, mogą wykorzystać to narzędzie, aby budować raporty w sposób wizualny. Nie mówię tutaj o bardzo szczegółowych rozbiciach, chociaż to też jest możliwe, ale szczególnie ta część z lotu ptaka może być zaprezentowana w sposób bardziej atrakcyjny niż dotychczas to było zwykle robione. Zobaczmy przykładowy dashboard, który pokazuje rachunek zysku i strat. Tutaj mamy układ zarówno tabelaryczny w dolnej części, jak i układ graficzny w górnej. Pozycje są w pierwszej kolumnie bardziej ogólne i rozbicie na bardziej szczegółowe. Schodzimy aż do zysku netto. Wszystko jest to rozbite według lat i kwartałów. I tutaj mamy w prawej tabelce to samo, tylko już w układzie rocznym bez rozbicia na kwartały. I analogicznie jest pokazane to w sposób graficzny na tych słupkach powyżej. Mamy tutaj dwie osie. Jedna oś to jest wielkość, pokazuje wielkość tych słupków, a druga oś procentowa pokazuje, odnosi się do tych kropek. I teraz co jest czym? Słupki pokazują dwie rzeczy. Przychód netto to jest ten niebieski i zysk netto to jest ta część pomarańczowa. Natomiast kropeczki pokazują nam marżę procentową, tak? Czyli stosunek zysku netto do przychodu netto. Dzięki temu możemy widzieć na jednym wykresie te dwie rzeczy. Czyli widzimy, że tutaj wzrósł przychód netto i zysk netto, ale jednocześnie też wzrosła marżowość dla drugiego kwartału.
Dodatkowo te wszystkie informacje, ja może przejdę teraz do pełnego ekranu, te wszystkie informacje, które tutaj widzimy, mogą być analizowane w różnych przekrojach. Czyli widzimy, że mamy region. Jeżeli sobie wybierzemy inny region, na przykład Ameryka, no to widzimy, wszystkie te dane zmieniają się zgodnie z wybranym regionem. Możemy się przełączać, tylko tutaj dla Azji nic nie było. Możemy się przełączać między regionami. To samo mogę też przejść z powrotem, żeby pokazać wszystkie to all. Tak samo możemy sobie wybrać kanał sprzedaży. Czy sprzedajemy do hurtowników, czy sprzedajemy do kanału retail. Co więc to samo dla poszczególnych, poza tym możemy to łączyć ze sobą, tak? Czyli jeżeli weźmiemy kanał retail, to możemy teraz zobaczyć, jak się poszczególne produkty sprzedają, tak jaką mają marżowość. Jakbym chciał szybko, mogę, jeżeli bym chciał szybciutko tutaj usunąć te filtry, to all, albo ewentualnie jeszcze mogę też na ten symbol lejka z krzyżykiem czerwonym kliknąć i wtedy też się taki filtr zeruje. Zobaczmy teraz, w jaki sposób można zbudować taki dashboard. Może nie całkowicie od zera, ponieważ tutaj już będę bazował na danych, które mają wyliczone te pozycje finansowe, ale pokażę, w jaki sposób to można zrobić na podstawie już takiej tabelki z wyliczonymi pozycjami, w jaki sposób zbudować te tabele, które widzimy poniżej, oraz w jaki sposób stworzyć te grafiki i połączyć to wszystko w jeden dashboard. Zacznijmy od zbudowania tabelki, którą tutaj widzimy w rozbiciu na kwartały i poszczególne pozycje finansowe. Wychodzę teraz z pełnego ekranu, Escape, i zbuduję taką tabelkę. Te pozycje, które widzimy, najbardziej szczegółowe, to są te gross sales, materials, returns, labor i tak dalej. To są na podstawie tej zmiennej kategorii, czyli to wrzucamy sobie do wierszy i tutaj widzimy. Może nazwijmy od razu to, niech to będzie tabelka w rozbiciu na kwartały.
Teraz dodajmy poziom, który jest powyżej, czyli to są te poziomy, które widzimy tutaj. I teraz trzeba byłoby to ułożyć wszystko zgodnie no, z regułą budowania tego raportu, więc niektóre rzeczy w ogóle musimy usunąć, nie będą nam potrzebne. Możemy zrobić poprzez prawy przycisk Exclude. Jeszcze tak, co tu będzie nam niepotrzebne? Sales quantity, exclude, sales price, exclude, indirect expenses. Wyrzucimy. No i musimy ułożyć to w odpowiedniej kolejności, czyli najpierw będą przychody brutto. To można sobie chwycić taki element i po prostu przyciągnąć, czyli przychody brutto, potem będziemy mieli po odjęciu rabatów, będziemy mieli przychody netto, potem COGS, koszty operacyjne, zysk brutto, przychody operacyjne. Zobaczmy, czy dobrze to ułożyłem. Zysk brutto po GOKsie, ok. Jak już zbuduję taką tabelkę, dodamy jeszcze sobie wartości i to będą wartości wyrażone w tysiącach, czyli ta wartość amount, którą mamy, jest podzielona przez 1000. Dodajmy ją tutaj do tabelki. Następnie rozbijemy to w układzie rocznym i kwartalnym. Więc weźmiemy sobie teraz zmienną, to jest akurat ta zmienna, gdzie mamy to rozbite na lata, ale ponieważ w Tableau wymiar roku jest rozbity, posiada w sobie hierarchię, klikając na plusik możemy rozbić to jeszcze na kwartały. No i w zasadzie pierwszą tabelkę mamy zbudowaną, to możemy niektóre rzeczy ukryć, żeby nam się niepotrzebnie wyświetlały. Te tytuły też nie są potrzebne. Dobrze. Analogiczną tabelkę dla lat możemy stworzyć poprzez zwinięcie tego poziomu kwartałów. Więc jak teraz zrobimy duplikat, wystarczy, że tutaj zmienimy nazwę na rok <clears throat> i zwiniemy poziom <clears throat> kwartałów. Jeszcze jedna rzecz, którą bym dodał, to od razu są filtry, które będą potem używane na dashboardzie, czyli Potrzebuję tak regionu, można się posłużyć wyszukiwarką, prawy przycisk, show filter. <clears throat> Następnie będę potrzebował kanał dystrybucji, czyli to był channel, show filter, produkty, które mnie interesują, produkt, może tak, show filter, region, produkt, channel i brakuje jeszcze segment klienta, segment, customer segment, show filter. Mamy takie cztery filtry. Teraz przejdziemy do budowy. Te filtry, to jest istotne, one będą działały na wszystkie zakładki, które zbudujemy. Teraz przejdźmy do budowy wizualizacji tych słupków. Czyli tak, tworzymy sobie nową zakładkę. Tutaj będą nas interesowały dwie rzeczy. Jeden to jest zysk netto, a drugi to jest przychód netto. Przychód netto to jest ta niebieska, zysk netto to jest pomarańczowa. I w jaki sposób to możemy zbudować? Zróbmy sobie może wykres kwartały, tak nazwijmy. Czyli dodamy sobie dwa elementy. Przede wszystkim amount wyrażony w tysiącach. Dodajmy sobie też grupę, czyli tutaj mamy tą naszą grupę na filtr, żeby pokazywać tylko te, które nas interesują, czyli przychód netto i zysk netto. I wrzućmy też tą kategorię na kolor. O, i dzięki temu mamy podzielony ten słupek na dwie części. Natomiast to, co chcielibyśmy uzyskać, to żeby te słupki były, jakby żeby ten na ten niebieski, czyli na przychód netto, zysk netto nachodził na niego. I do tego będzie wygodniejszy wykres typu Gantt. Jak zrobimy sobie Gantt, to tak, po pierwsze mamy, teraz zamieniły się na takie kreseczki i ta kreseczka pokazuje poziom. Czyli zaczynamy od zera, tak? Czyli jeden poziom przychodu netto jest od zera do tej wartości 63 735, a tutaj do tej prawie 15. Gantt Pokazuje tylko poziom, a jeżeli chcielibyśmy zobaczyć długość słupka, to musimy tutaj dodać na size tą amount, tylko tyle, że z minusem. To już jest taka przygotowana wartość, a można też przeciągnąć sobie tą, którą używaliśmy na size. I teraz ten słupek by pokazywał, powinien pokazywać to z minusem, czyli proszę zobaczyć, że tutaj mieliśmy na tej wysokości jakby poziom wartości, ale słupek poszedł do góry. Natomiast my chcemy, żeby on zaczynał się od zera i kończył na tej wartości, więc musimy go odwrócić ze znakiem minus, wtedy sięgnie, że tak powiem, od tej pozycji do zera. Wystarczy tutaj wpisać razy minus 1 i już mamy to ułożone. Jeszcze tylko kwestia, ponieważ nam się teraz słupek przychodów netto przesłonił ten drugi zysk netto, więc wystarczy zmienić sortowanie na manualne i zróbmy sobie, żeby zysk był na górze. Ok, w kolejnym kroku dodamy marżę. To robimy w Tableau poprzez tak zwane dual axis, czyli ten margin profit to ciągniemy sobie tutaj obok. W tym momencie mamy jakby takie dwa niezależne wykresy i za chwilkę to połączymy w jedno. Tylko tak, na tej marży nie chcemy, żeby to był już typu Gantt, tylko to będzie po prostu circle. To już nie ma znaczenia. To też nie. O, pojawiła się kropeczka na 20 kilka procent. Zróbmy sobie to do 100%, czyli 1. Dzięki temu mamy tutaj skalę zawsze do 100%, a kropka będzie się przesuwała. Teraz to połączymy w jedno, czyli poprzez dual axis. Jest dual axis. Widzimy, że kropeczka jest jakby nałożona na ten wykres słupkowy. Żeby ta kropka była bardziej wyrazista, to też możemy zmienić ją na inny kolor albo dać jej obwódkę jeszcze. O. Teraz rozbijmy to na lata i kwartały, więc tak jak poprzednio dodajemy sobie rok i usuniemy jeszcze tutaj na osiach. Potrzebne te opisy będą.
I to będzie dla kwartałów, więc rozbiliśmy na kwartały. Ten opis tu na górze też niepotrzebny. OK. No i mamy praktycznie wykres, który był nam potrzebny. Zduplikujmy go tylko. I to będzie teraz dla lat, czyli wpiszmy rok, zwiniemy do poziomu roku. Kolejnym krokiem będzie połączenie wszystkiego w jeden dashboard, więc klikamy sobie na New Dashboard i ten dashboard dopasujemy do całego ekranu, Automatic. Przykładem dla bilansu będzie zbudowanie tak zwanego tree map, czyli tak zwanego mapy drzewa, który dla bardzo już prostego podziału, gdzie mamy kategorię główną, czyli <clears throat> assets i liabilities and equity, czyli aktywa i pasywa, i podzielenie jeszcze na podkategorie. Będzie pokazywał wielkości tych kwot za pomocą wielkości kwadratów. I zaraz pokażę, w jaki sposób to można zbudować. Podłączmy się do danych. Ten Excel jest tutaj. Dane zostaną zaciągnięte. Mamy główne kategorie. Przejdźmy do budowania. Chcielibyśmy w pierwszej kolejności dodać podział na kategorie, czyli te ogólne, czyli do kolumn wrzucamy kategorie, to będą assets and liabilities. Natomiast dla każdego z tych elementów chcemy dodać podział jeszcze na podkategorie. Dlatego wybierzemy sobie typ wykresu square i dodamy jeszcze dodatkowo podkategorię, na przykład na tekst, na label i przywiążemy wielkość tej kwoty do size. Dzięki temu uzyskamy, tak jak widać, trochę powiększę podzielenie tych kwadracików w zależności od kwoty, wartości będzie inna wielkość tych kwadratów. Możemy tutaj jeszcze tymi kolorystykami sterować, gdybyśmy chcieli.
Czyli dodajemy na początku na kolor kategorię. Wystarczy przyciągnąć ją na kolor. Mamy dwa kolory. Te kolorystyki też można byłoby tutaj zmodyfikować. Zielone na przykład. Niech będzie czerwone. Dodatkowo możemy podkategorię też dodać do kolorystyki. O, zmieniło się, ale nieważne. Chodzi o ID. Teraz jeszcze raz dodamy podkategorię do label, żeby było widoczne. Dodajmy też kwotę do label i w ten sposób możemy, to jest oczywiście jakiś prosty przykład, ale to ilustruje, w jaki sposób można zaprezentować przykładowo ten tak zwany bilans za pomocą wizualizacji. To wszystko dzisiaj z mojej strony. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to bardzo proszę o zadawanie pytań. Ewentualnie, jeżeli ktoś będzie chciał później zadać, to prośba o podesłanie na maila. Także dziękuję. To wszystko z mojej strony i czekam na pytania od Państwa.